Hej, witam na kanale SzwecjaiJa. Szwecja to kraj, do którego przeprowadziłam się prawie dwa miesiące temu, a ja to ja, matka, żona i przedsiębiorca początkujący i cierpiący. No co, przyszło mi mówić dzisiaj o koronawirusie w Szwecji, ale zanim dojdę do tego, to taki disclaimer, czyli ten kanał jest z założenia subiektywny i z założenia, um, tak, założenie jest subiektywne po to, żeby mogła sobie, założyłam go po to, żeby zobaczyć ten proces adaptacji do nowego kraju, języka, żeby mogła sobie porównać, na co na początku zwracam uwagę, a co z czasem, miejmy nadzieję, pozostanie już takie, wiecie, udomowione. I dlatego, jeżeli będę, znaczy jak dzisiaj będę mówiła o koronawirusie, to będę o nim mówiła um, z mojego bardzo subiektywnego punktu widzenia. I, i ważne jest, żeby to <laughs> powiedzieć i żeby to, um, żeby to powiedzieć i zaznaczyć. Um, I, jak mów, I też nie będę tutaj mówiła swoich opinii na ten temat. Ja myślę, że ja zdecydowanie mam za mało wiedzy, zrozumienia tematu, żeby tutaj um, wychodzić z moimi opiniami. Więc to, co zrobię, to e, opiszę to, co widzę, jakby tak, to, co widzę, jak ta sytuacja wpływa na mnie osobiście, bardzo subiektywnie. I to będzie taki socjolog we mnie, obserwator, który po prostu podzieli się obserwacjami. I też nie robiłam specjalnego researchu, nie zrobi-, no jakby to był inny kanał, inny mój kanał, na którym research musiałabym zrobić. Tutaj nie, tu po prostu pokażę, jak z, z perspektywy obcokrajowca, Polaka, który dopiero co zamieszkał w Szwecji, jaki mam dostęp do informacji, czego szukam, jak się, i jak, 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 jak to wygląda z mojego punktu widzenia. Ok, żeby nie przedłużać, mam oczywiście ściągę. Napisałam sobie sześć punktów. Sześć punktów, jak, jak, no jak mu da się odczuć koronawirusa w, w Szwecji dla mnie, z mojej, z mojej osobistego punktu widzenia. Więc po pierwsze, pierwszy raz chyba tak naprawdę e, doszło to do mnie, znaczy doszło to do mnie, no wcześniej to doszło do mnie, wiadomo, ale pierwszy raz to zauważyłam jakby tak namacalnie e, w weekend. To się zbiegło z tym, że Dania e, powiedziała, że będzie zamykała granicę, czyli w sumie to w piątek się zdarzyło. Dania powiedziała, że będzie zamykała w weekend granicę, a ja mieszkam na zachodzie Szwecji i jakby czuję się tutaj, ta Dania jest jakby takim trochę <laughs> przedłużeniem, przynajmniej komunikacyjnie i, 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 i to, że jest blisko, więc um, to był pierwszy raz, kiedy weszłam do sklepu i, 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 i um, jak na załączonym obrazku e, półki były puste.
Półki oczywiście tak samo jak wszędzie indziej. Zniknął papier toaletowy. Wiemy, że to już jest fenomen. <laughs> Papier toaletowy zniknął, ale też um, makaron, um, mrożonki, ryże i tego typu rzeczy. I teraz tak. Um, parę dodatkowych obserwacji wokół tego. Po pierwsze, um, ludzie e, zatrzymywali się i, i robili zdjęcia. Robili tak nawet nie ukrywając się, normalnie robili sobie zdjęcia, e, kręcili filmy. Po drugie, były takie, nie wiem, to jest oczywiście moje subiektywne wrażenie, ale takie, taki, taki, Jezu, nie jak to powiedzieć, taki um, uśmieszek, ale nie taki uśmieszek, wiecie, wredny czy, czy cyniczny, tylko taki, a, mm, to się właśnie u nas teraz też dzieje. E, Po drugie, przyszedł, e, przyszła osoba, która pracuje w tym sklepie i zaczęła wykładać nowe produkty w miejsca tych pustych i y, ludzie się zatrzymywali i rozmawiali z nimi. Ja oczywiście nie rozumiem y, jeszcze, <laughs> nie znam szwedzkiego, nie rozumiem jeszcze, co oni mówili, ale sobie tak fajnie, luźno rozmawiali. Wiecie co? Ym, jakoś mi się to <laughs> spodobało. E, co jeszcze tu mam napisane? No, czyli, czyli tyle. To była taka pierwsza e, rzecz. E, ten towar od tego czasu widzę, że on jest taki um, e, replacing, znaczy dwanaście lat w Anglii, kurczę, nie mogę sobie znaleźć tych polskich słów. No, y, wystawiają, wyrzucają z powrotem na półkę, tak? Nomen omen, do tego też dojdę, do pewnych porównań z mojego dzieciństwa, ale do, do tego dojdę później. Okej. Okay. Towar, czyli tak, towaru brakuje, ale potem go się dodaje. Albo mamy kartkę, że ta mąka będzie, akurat mąki chcieliśmy, mąkę chcieliśmy i było napisane, że mąka będzie w czwartek. Okej. Drugi punkt, szkoła. Sytuacja ze szkołami jest taka, że, że są otwarte, oprócz niedawno zamknęli szkoły dla dzieci starszych, no, no młodzież, dla młodzieży już takich, co są samodzielni, więc oni nie chodzą do szkoły, moje dzieci chodzą do szkoły, bo są młodsze, natomiast tak, moja córka jest w takiej powiedzmy zerówce i z całej klasy została czwórka dzieci. I ta czwórka dzieci, która przychodzi do tej szkoły jeszcze, to są dzieci, które mają starsze rodzeństwo w tej samej szkole. Więc ja widzę, ja tu widzę pewien, pewien, pewien pattern, pattern, szablon, nie wiem. Widzę tu jakąś logikę. Kolejna zmiana w mojej szkole, do której dzieci chodzą, to jest taka, że skrócili lekcję o godzinę. W Szwecji, tak samo jak w Anglii, szkoła się kończy o trzeciej. Zaczyna się godzinę wcześniej niż w Anglii, bo o ósmej, ale to już jakby nie, nie ten temat. I no dostaliśmy po prostu wiadomość, że dzieci będą teraz do godziny drugiej, dlatego że uzasadnili to tym, że, że, że łatwiej będzie im zarządzać zastęp, zastępstwami, zastępstwami, <laughs> Ze względu na nauczycieli, na to, że jest mniej dzieci i że jest mniej e, nauczycieli. Więc jakoś e, łatwiej im to, łatwiej im to ogarnąć w ten sposób. No i, no i tych dzieci ewidentnie jest mniej. Też mój, mój syn, e, który jest w e, innej klasie. <laughs> Mój syn chodzi, chyba zrozumiałam, że mój syn też nie chodzi do swojej normalnej klasy, tylko też chyba mają złączone lekcje z inną klasą, mi się wydaje. E, jakoś tak to odebrałam. Tak poza tym, to, e, to przychodzimy do tej szkoły i tak mówimy, no kiedy nam odwołają, tak? I e, rozmawiamy z nauczycielami, dziękujemy im za to, że są i, i jak się mają i tylko po prostu mamy trochę, no taki człowiek do człowieka wymianę zdań, ale, ale jest okej. Tak poza tym, aha, jedna, jedna sytuacja wczoraj, e, czekałam na moje dzieci, e, czeka się na, na te starsze niż zerówkę na zewnątrz, więc czekałam z moją córką na mojego syna i, i przychodziły dzieci i ktoś mówił, e, a uważaj, bo coś tam, możesz się zarazić, coś w tym stylu, a odpowiedzieli na to, oh, only old people die, tak? Czyli tylko starzy ludzie umierają, więc spoko. I tak z takim ojcem zaczęłam się śmiać, że no tak, no kto by się tam będzie przejmował takimi starymi ludźmi, oni są okej. No i tak sobie, wiecie, rozmawiamy. Przynajmniej zaczęłam rozmawiać z jakimiś rodzicami, no. Przynajmniej <laughs> to, to jest pozytywna zmiana. Następnie, mm, następny punkt, kiedy ja to zauważyłam, no to tak jak mówiłam, e, Dania zamknęła granicę i, i e, no dla mnie to na przykład, bo ja miałam za, zarezerwowany lot z Danii i, i tak to zostało rozwiązane. Wiadomo, wszystkie moje zlecenia zostały skasowane. E, o tym może kiedy, o tym może osobno. E, no ale tak czy siak, nawet gdybym miała lecieć do Anglii, bo miałam lecieć do Anglii, to i tak bym nie miała jak wylecieć, bo bym do, do, na lotnisko nie doleciała, dojechała. E, więc to się, to się czuje. A to jest takie trochę, wiecie, mm, surrealistyczne, nie wiem czy surrealistyczne, ale to jest, mm, tu Danię się czuje, widzi i, i um, no i tak nie, nie możesz nagle pojechać. Wiele osób pracuje i na przykład nauczycielka w szkole mojego, e, mojego dziecka powiedziała, że jej mąż pracuje w Danii i on po prostu musi z kontraktem jechać i z jakimś, jakimś świstkiem i pokazywać na granicy, na granicy faktycznie sprawdzają e, i, i tam się musi tłumaczyć i pokazywać, że tak, on tu pracuje i musi jechać. To jest e, kolejny punkt w takim razie, e, ponieważ e, mój mąż dalej chodzi do biura, jakby, jakby jemu, dla niego się nic nie zmieniło. Oni się też nie za bardzo nic nie zmieniło. Mi się wydaje, że są tutaj trochę bardziej, nie wiem czy wyluzowani, ale jacyś tacy są bardziej, nie wiem, nie czuję się takiego <clears throat> stanu emergency. Zobaczymy, jak będzie dalej. E, następny punkt to e, od dwóch dni widzę, że na naszych e, lokalnych restauracjach, e, takiej kawiarence jest karteczka napisana, że jest zamknięta. I no to jest, to jest akurat bardzo przykre, bo tego rodzaju biznesy naprawdę mają trudno, żeby w ogóle na świecie oczywiście um, mieć jakiś plan B na tą sytuację. I, i to jest takie trochę, to jest trudne, zwłaszcza jak się mija, to jest takie in your face, jak to się mówi. Okej. Okay. No i ostatni punkt, który sobie wypisałam, to to, że już tydzień temu odwołano mojej córce lekcję tańca i pierwsze e-maile, jakie dostawaliśmy, parę tygodni, nie wiem, dwa, trzy, dwa, trzy tygodnie temu, dostaliśmy najpierw e-maila, że e, co ta szkoła tańca robi, żeby e, zachować e, bezpieczeństwo, e, higienę i, i że jak na przykład nauczyciele jadą za granicę, to oni e, mają kwarantannę i nie mają kontaktu z dziećmi. No a teraz napisali, że będąc takim największym um, providerem, e, taką firmą, która obsługuje całą Szwecję, ma dużo, dużo um, kontaktu z wielką, wielą ilością dzieci i, i ludzi, no po prostu zdecydowali, e, jakby zdecydowali skasować te lekcje. Tam było, nie wiem, nie było dużo dzieci na tych, na tych lekcjach, więc to była taka ich decyzja, zanim to zostało um, wymuszone przez rząd. Um, Okej. Czyli to są takie elementy, które no, przypuszczam są wspólne tak naprawdę dzisiaj, czy się mieszka w Szwecji, czy gdzie indziej, coraz więcej się tego widzi i po prostu jest to nasza no, nowa, <sighs> nowa rzeczywistość. I jesteśmy tu trochę jeszcze do tyłu, jeżeli chodzi właśnie o szkoły i o pracę w biurach. Natomiast jeżeli będzie mój mąż musiał pracować z domu, to będzie mógł pracować z domu, więc to akurat będzie ok. Dobra, i teraz co? Wspomniałam wcześniej, że dojdę do tego tematu. Um, aha, że dojdę do tego tematu pustych półek, więc w poprzednim wideo wspomniałam, że chodziłam na, um, studiowałam, e, moja uczelnia była naprzeciwko mojego domu, tam kiedyś były radzieckie koszary um, i chyba wspomniałam, że teraz, teraz jest tam um, szpital. No oczywiście miałam na myśli koszarową i szpital chorób zakaźnych, więc teraz w, we Wrocławiu osoby chore na koronawirusa właśnie w tym szpitalu są. I wspomniałam też, że przyszłam do, jak przyszłam mm, i zobaczyłam puste półki w, w Szwecji teraz, Ze względu na mój wiek. <laughs> Ja pamiętam puste półki w Polsce, ja pamiętam kolejki, ja pamiętam, dużo rzeczy pamiętam z dzieciństwa i, i mieszkania. I ja, ja miałam świadomość tego, że Polska jest trochę innym <laughs> krajem niż inni, niż inni, że jesteśmy jakoś zamknięci. Miałam jakoś, jakąś świadomość tego i w jakimś sensie rozumienie. I, i jak przyszłam i zobaczyłam te puste półki teraz w Szwecji, to takie, wiecie, ciepło mi przeze mnie przeszło, takie, poczułam takie, u, no ciepło przeze mnie przeszło i ale, ale takie bardziej, e, że przeniosłam się w czasie i że to jest coś, co ja znam, co ja widziałam i takie, jak nie wiem, jakieś połączenie w mózgu chyba zaszło, że znam to, znam to doświadczenie i, i wręcz to było takie, mm, że ja się nie poczułam przestraszona, e, nie poczułam się jakaś taka o matko, koniec świata nadchodzi, tylko już byłaś w takiej sytuacji. Zobacz, jak dużo rzeczy się zmieniło od tamtego czasu i, i, no i że świat idzie do przodu. Um, chciałam trochę optymistycznym, um, optymistycznym <laughs> akcentem. Powiedziałam, że nie będę mówiła um, moich opinii na ten temat. Jedyną rzecz, którą bym, myślę, że warto się podzielić, albo nie zaszkodzi się podzielić, to to, że um, to są czasy, kiedy wiele rzeczy sobie na nowo musimy zobaczyć, przewartościować i też to jest czas dla kreatywności, dla działania. W, możemy sobie myśleć, że to jest potrwa przez tydzień, dwa, nie znam się, nie wiem, ale nie sądzę, żeby sytuacja się zmieniła na lepsze za dwa tygodnie. I jest to naprawdę czas, kiedy warto pomyśleć, jak inaczej możemy pracować, jak inaczej możemy działać i być trochę bardziej kreatywnym i dać sobie szansę na poeksperymentowanie. Nie każdy, nie każdy sektor, nie każdy, ja teraz mówię w sensie zawodowym, nie każdy sektor no oczywiście będzie miał te same możliwości, ale gdzie się da, jest to szansa na to, abyśmy um, popróbowali czegoś nowego. Nie, nie jestem oczywiście naiwna i nie, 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 nie wierzę w utopię, ale chciałabym zachęcić um, do siebie, <laughs> zwłaszcza że to nikt tych wideo nie ogląda, siebie na pewno zachęcam do tego, żeby się nie poddawać, do tego, żeby um, myśleć kreatywnie i, i, um, i, i ćwiczyć y, te umiejętności, których wcześniej się bałam i nie chciałam, na przykład sprzedaż. Ja miałam wygodnie, miałam, jest, byłam takim, powiedzmy, subkontraktorem i robiłam szkolenia dla kogoś innego, kto robił sprzedaż. I to było bardzo wygodne, ale z drugiej strony nie robiłam szkoleń e, totalnie w taki sposób, jak ja bym ja sama je robiła i projektowała, oprócz tam paru, paru małych zleceń, które miałam stricte dla siebie. I to jest naprawdę czas, kiedy ja mogę zbudować sobie mój produkt, na którym pracowałam już wcześniej, online produkt, i zbudować sobie i w końcu go zrobić i zacząć się uczyć sprzedaży, marketingu i czegoś, do czego mam trochę alergiczny <laughs> stosunek i bardzo unikałam. Mogłam uniknąć, bo miałam ten, ten taki, no miałam tamto zlecenie, ale, ale teraz naprawdę jest to dla mnie czas, nawet jeżeli nie zakończy się sprzedażą, to mogę, no muszę po prostu ćwiczyć, pracować yy, i, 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 i cisnąć to. Po prostu cisnąć. Mam komfortową sytuację, że mogę tak na to patrzeć. I ja naprawdę zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy ma taką komfortową sytuację, ale <sighs> mm, zawsze wspominam w takich podobnych, nie, nie, nie żeby byłam w takiej dokładniej sytuacji, ale w sytuacjach trochę trudniejszych zawsze wspominam moją babcię, która w trzydziestym dziewiątym roku w styczniu wzięła ślub i, i układała sobie nowe życie i, i opowiadała mi zawsze z takim detalem, jak układała mebelki w nowym domu, jak się urządzała, no i oczywiście przyszedł wrzesień. I jak e, pamiętam, kiedyś oglądałyśmy jakiś program, był w telewizji, nie pamiętam, coś, jakiś reportaż i pamiętam, że jakaś matka mówiła, że ma ciężko. I ona mówiła, ona ma ciężko. I moja babcia wtedy powiedziała, i to zostało ze mną forever, na zawsze, ona powiedziała, ona ma ciężko, ale o czym ona w ogóle mówi? Ma dach nad głową, ma co jeść, ma w co się ubrać i nie boi się, że bomba na nią spadnie. W ogóle o czym ona mówi? Jakie ciężko? My mieliśmy ciężko. I co? Eee, I życzę sobie naprawdę, żeby miała, nie miała, dość, żeby bez doświadczeń mojej babci życiowych, y, które są ponad moim wyobrażeniem, ale żeby mogła mieć ten, ten stosunek do życia, jaki ona miała. Ona się potrafiła cieszyć liściem na drzewie, naprawdę. To było takie... Ach, dobra, zrobię się sentymentalna, ale chciałabym być jak moja babcia. Dobra, dziękuję.